Nie, jak wracam do domu, ja po prostu idę do domu, kurczę, to jest jedyna taka chwila, żeby pobyć z moją dziewczyną no i co? I przeżywamy tą radość, to jest jedyny w sumie wieczór, którym jestem szczęśliwy, bo już od jutra znowu trening i znowu będę myślał, Boże, po co ja tańczę, po co mi to było i no i katastrofa i jęczenie do piątku, w piątek super uczucie, sukces, radość, no i tą radość mogę dzielić ze swoją najbliższą osobą, więc ja idę do domu. Na szczęście wymelanżowałem się przez pół życia tak, że nic wiem, że już nic nie tracę. No inni muszą melanżować. Ja teraz mam ochotę posiedzieć w domku i się poprzytulać.
No właśnie, bo jest after party i właśnie omijasz je, wiesz.
Ale no co mi afterparty potrzebne, jak to, po pierwsze, afterparty beze mnie, no to jest słabe afterparty, więc jeśli mnie <laughs> będzie, no to nic się tam nie będzie działo. A po drugie, no słuchaj, każde afterparty jest takie samo. Ja byłem królem wszystkich afterparty i po prostu wszystkie, no mam zaliczone od A do Z. I afterparty mają to do siebie, że mają ten pewien sam schemat. Jeśli już tego schematu się nażresz tak do wyżygania, no to ja już nie chcę, żeby mi bolał brzuch. No ja już się po prostu najadłem, a teraz po prostu zasiadam, rozpalam ognisko, zima już zaraz będzie, przytulam się pod kocykiem, no i wstaję rano jak młody Bóg i lecę na trening. No i to jest bajka. Więc jak to się mówi, każdy wiek rządzi się swoimi prawami, a ja już jestem stary.